Dobra, już siemano, z tej strony Jawronek.
Open door.
Dzisiaj witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale.
Widziałem go.
Dzisiaj ze mną jest Grajkon
Halo.
i Kokoseczek.
Siemaneo! Elo, elo, elo.
Dobra, elo, elo.
Czyli zostawiamy tą księgę i to mógł dalej napisać, tak?
Dzisiaj będziemy sobie w taki horrorek, horrorek z Pet Stay dwa kropka zero.
Dobra, musimy e, zgasić światła i iść sobie. Po dwóch minutach przyjść tutaj i zobaczyć, czy coś napisał. Pogasimy i chodźmy. I spadamy, chodźcie. Tylko Maus coś napisze.
To jest. Zgaście się.
Ej, on mi przed nosem zamknął drzwi.
Ja się trochę znam na tej grze.
Ej, on, on się pojawia dopiero wtedy, kiedy ch- kogoś chce zebrać.
Więc wiem. A, a ten, a jak ma na imię i, i ten.
Ej, mi, mi Grajkonowi, nie. <laughs> Chciałbym, żeby mi spadła najwięcej psycha, wtedy bym mógł się pochwalić. Ej, wszystkie Find dirty water a, a, is a sea, sink.
A ja czekam.
Czyli mamy zrobić, nie wiem, co to znaczy. Czy ty wiesz, no... Nie, poczekaj. Gdzie ty jesteś?
Zobacz tego gościa. Ten gościu.
Poczekaj, napiszę. Pol...
To jest ten gościu.
Polska czy Rusek? Kto zapalił tam światło?
Nie ja.
On. On.
To czyli, że coś mógł napisać.
E, ktoś zapalił to światło.
No właśnie. Ej, to też ktoś zapalił.
Ej, tu jest coś napisane. On odpisał. On odpisał, a nie.
Co?
On zamknął, zamknął drzwi.
Pomyłka, pomyłka. Pomyłka. Dobra, czyli ja...
Za, on zamknął drzwi.
Drugie światło? Mogę to otworzyć? Nie, mo nie można otworzyć?
Nie próbowałem.
Piękny, zatańczył chłop.
Ej, czemu on tam światło zapala? On chyba nie chce odpisywać, patrzcie. Zgaszę? On, on zapali.
No.
No nie, to jest... Czego?
Napisz do niego e, where are you? Where are you?
Światło musi być zgaszone. Pisał do tego przygłupa.
Już.
Z przygłośnionym dźwiękiem byłoby łatwiej go usłyszeć.
Tak, on tutaj jest.
No jest.
Widzę go.
Widziałem go! Widziałem go!
Siema! Hej!
Biała ręka, biała ręka, białą rękę. Patrz, to tu.
Ja go widziałem.
A tu, nie patrz, tutaj, tutaj się pojawił, tutaj, tutaj, w tym rogu, nie?
Tak, tak, widziałem go. Chodźcie. Mm, aha, o.
Napisałeś where are you?
Dobra. Nie, to ja muszę. E, wiesz co?
Where are you? Nie where, where are you?
Wiesz co? Kokoszek? Kokoszek, kokoszek. No, pa, patrz.
Patrz.
Patrz na to. Proszę. Masz to.
O, dziękuję. Maja. <laughs> Ale nic nie widzę.
Wy lepiej rozumiecie angielski, jestem nubkiem z angielskiego, więc. Dobra, zapal tylko światło i tyle.
Ja będę mówił, kto do kogo przychodzi. Ja najpierw myślałem, że to noktowizja.
Patrz.
Boże! On tutaj poleciał. Idę do nim.
Na serio?
No.
Serio, tutaj poleciał. Ten, chodźcie.
Ja nie chcę iść na pewną śmierć. Napisz where are you?
Ja też.
Where are you? Napisz.
To jest ten.
E, no, który coś właśnie.
I please.
Ej, ale świećcie tak, żebym widział.
Tak, ale to ten duch, bo on...
Ja chyba go tam widziałem. No nie baw się, bo
Nie.
<laughs> Nie no.
usunę.
Ale las się zabrali, ej, słuchajcie widzowie. Las stoimy sobie w tym pokoju, w tej jadalni. No i tak zacząłem, zacząłem się bawić światłem.
Ale wiesz, że jak ty wesz, weszłeś na początku nagrania, na początku, na, na początku nagrania możesz sobie zobaczyć, jak będzie night.
Żeby nie będę duch. Nagle kogoś tak pada!
Zobaczysz, że jak weszłeś, je, nikt nie zamykał drzwi, same się zamknęły.
Nie wiecie.
Where are you? Nie, where are you?
Ale dobra, nie możesz powiedzieć, i się położył. O.
Where are you?
Tam jest!
O tak.
Idzie, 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 idzie po kogoś.
A tylko jednego gościa. Bye bye, kogoś.
Widziałem go!
No właśnie.
Nie mnie też.
Widziałem go!
On...
<laughs> Ja nie widziałam, ale to było śmieszne. Biorę sobie drugą latarkę. O, wielki duchu, to dla ciebie. Masz, masz.
Zablokowałem się! Nie mogłem iść dalej!
Ale on takie ze schodów brał. No, napisał do ciebie i teraz widzisz. Dobra, ja idę, bo mi psycha spadła.
Idziemy.
Napisał do niego? Nie, nie napisał nic.
Marian, zobacz, co nie? Zatrzymałem się, co nie? Patrz, tutaj się zatrzymałem, nie?
E, tylko, że ty widzisz go jeszcze inaczej, bo ty go widzisz przed atakiem jeszcze, tak? Bo ty go więcej widzisz.
No.
Nie, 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 ten, warzywa, warzywa go widzi lepiej.
Ale, ale ten nie. Um, chłopaki, pod wami jest jeszcze piwnica, jakby to.
Co?
Pod wami jest jeszcze piwnica, jakby to.
O, widzę go. Hej! O nie, chciałbym się do niego przytulić.
Ej, dobra, weźcie zapalcie, bo ja mam tutaj noktowizję.
Nie! Ale nie widziałem. Idę tu.
To zapal te korki.
Dwu.
Ja wiem, gdzie one są. Dobra, idę. To ja idę je zapalić. Yy, zapalić.
Nie, niech idzie. On. Dawać do tego.
Ej!
Najlepiej trzymać się razem.
To chodźcie ze mną. Będzie jak Michel. Nie, to jest inny dom. O, tu jest. Wodę odkręcił. Przygłupie, będzie duży rachunek. Będzie duży rachunek za prąd. Kręca się wody i nie zostawia. Bo ja słyszę, mam dźwięk włączony. Nie tu jest żadnej muzyki, o co? Czemu?
Nie, cofnijcie się, cofnijcie się. Ej, cofnijcie się na chwilę. Cofnijcie się na chwilę.
Zapalcie tutaj. No.
Do piwnicy chodźcie.
No nie zgaszajcie.
To, ale my nie zgasamy do duchu. Tak?
Już nigdy nie będę pisał z duchem es em es-a.
Ej, mów gdzie jest, mów gdzie jest, jakbyś wiedział.
To ja chcę. Ja mam. Ja mam. Ja lubię. Czekaj.
Ale jak tutaj siebie zablokowałem? Ja to nikt nie gasił, tu nikt nie gasił, nikt nie gasił. Widziałem.
O to.
Jestem koło was. Nikt nie, nie gasił, to duch. Ej. A czemu nie mogłem iść? Nie mogłem, nie mogłem się cofnąć. Nie mogłem się ruszyć w ogóle.
Bo jak duch kogoś wybierze, to już nie ma odwrotu.
Ej, a co jest napisane na czacie? Na czacie?
Ej, ale wiecie co? Ej, bo e, napisałem where are you, co nie?
Hmm?
A to się pojawił.
E, włączcie te głupie światło.
To następnego ducha?
Czekaj, żeby napisać.
No. No ale nikt nie zgasza.
Nie wiem, o co chodzi.
Się zgasił. Zobaczę, czy ten duch jest. Jak jestem duchem, to też mogę zrobić go? Czy nie?
Nie.
Ale ustań przed, ustań przed moją twarzą.
Idziemy na, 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 na,
Kogoszek, nie, Kokoszek, ustań przed moją twarzą. Ustań przed moją twarzą. Mogę ci napisać?
e, wstaję.
On tam był. Był tam, był przy tej Biblii, przy tej półce i tutaj był.
Tak?
Jestem z tobą!
No, napisałem, Kokoszek, nazywam się.
Dobra, niestety musimy się żegnać. Proszę Państwa, wszyst- no subujcie, lajkujcie i link oczywiście do tej gry macie w opisie. Jest tam. Uuu.
Widziałem.